Ta pierwsza letnia pełnia w Koziorożcu, bo za miesiąc mamy drugą, przynosi rezultaty Twoich noworocznych celów i intencji. Co wprowadziłaś w życie, z czym pracowałaś oraz jakie zmiany potrzebujesz teraz wprowadzić, to wszystko pokaże Ci ta pełnia. Te kulminacje Księżyca w Koziorożcu stanowią dwie wielkie możliwości kontynuowania zmian, które zapoczątkowałaś w tej sferze życia w roku dwa tysiące dwudziestym. A Pluton od września do listopada tego roku pomoże Ci przypieczętować je na dobre. Ta pełnia jasno Ci pokaże, o co potrzebujesz zadbać w tym gorącym, rozleniwionym sezonie raka. I jest to jasne wezwanie do działania, które zaprowadzi Cię do wielkiego finału przy drugiej pełni dwudziestego pierwszego lipca. W energiach tej pełni będziesz odkrywać iluzje i nie mające pokrycia w rzeczywistości złudne nadzieje, które oczywiście wyjdą na światło po to, abyś mogła zrobić z nimi porządek raz na zawsze. Ten proces może chwilę potrwać, dla niektórych z nas nawet kilka miesięcy, ale również te energie przynoszą obietnicę spektakularnego sukcesu. Wychodzić z iluzji dotyczących pieniędzy, jak również oczyszczać je, będziemy na aktywacji. Jest to kolejny warsztat z cyklu Czyste Pieniądze. Dołącz do nas.